Moi drodzy, patch 1.4 przyniósł bardzo wiele buffów, ale ten jeden, wyczekiwany przez wszystkich, też miał tam miejsce. Flying Fortress dostała całkiem obiecujące buffy. Patrząc na to, że te liczby są niby małe, ale spójrzmy na to, że Flying Fortress, czy nawet Spectre wyrzuca tych bomb od cholery, tak więc dzisiaj sprawdzimy Flying Fortress. Będziemy to łączyli również z innymi piątkami. Myślę, że nie z Tsar Bombą, bo jeszcze nie miała miejsca prezentacja, ale na pewno dodamy do tego Carrier Flagship i tym podobne, no i Alchemika, tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do gierki. A więc, moi drodzy, tak po krótkim namyśle jednak nie alchemik, a jednak wioska, ponieważ potrzeba tego Camotection dla innych jednostek i tak dalej. Chodźmy na ten przykład Głędzią jako pierwszą, potem pójdziemy w Ace'a, może Bukaniera. Chociaż w sumie tak patrząc na to, Bukanier będzie tańszą jednostką i może nawet lepszą. Dobra, na razie pójdźmy tak, to nie jest wymarzony start, ale chcę mieć level 1 Głędzie już z głowy, chodźmy po coś takiego. Myślę, że to będzie mój carrier flagship przyszły i tutaj będziemy go łączyć wraz z wioską, która będzie łączyła naszą Flying Fortress. Wydaje mi się, że tak patrząc na to, Bigger Radius Jungle Drumsy powinny chwytać tutaj wszystko. Dobra, czy hotshotsy będą potrzebne? Dobra, on ulepszy to Wall of Fire. On w ogóle idzie bardzo popularną strategią Wizard plus Gatling. Ja idę czymś, co sprawdzałem już wielokrotnie i naprawdę bardzo fajnie mi się tym grało, ale no nie jestem jeszcze tak bardzo, jak to się mówi, dobra, kiedyś sobie to przypomnę, tak bardzo profesjonalny, doświadczony z tą strategią, że mogę ją wyciągnąć tak w 100% na rankedy. No i co? Możemy pójść już naszym ace'em. No jeszcze Flying Fortress nie będzie tak bardzo. Ten chodźmy w Cannon Ship. Potem pójdziemy w Faster Shooting. O, właśnie teraz tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że to będzie wystarczyło. O nie. O, oj!
Za co się kocha to? <laughs> Każdy jeden by się ten... O! Widzę, że kolega ma problemy. Ale ma takiego laga, że przez to oczywiście nie pokazuje, że jednak kliknął. Dobra, no to co? Dochodzimy do 570 i idziemy tymi. I może w końcu postawimy Ace'a. Albo najpierw postawmy wioskę. Ace to jest takie... Ace będzie później. Dobra, powiem tak. Jeżeli chcę iść tutaj w Shimmer, to ogromnie nie polecam. Nie będziesz mógł tutaj balonów, co będą. A, on idzie w taki sposób. No dobra, dobra, nie będę narzekał. Chciałem iść tutaj, kurde, w tego, Ale w sumie Monkey Pirates, Pirate Lord będą o wiele lepsze, chociaż że jeszcze nie sprezentowałem Pirate Lorda. Dobra, teraz tak, ustawmy tę wioskę tak gdzieś w ten sposób. Bigger Radius, czy będzie efektywny? Powinien być. Potem resztę pójdziemy w merchamenty. Chociaż, że merchamenty też tak będą... A, on chyba zobaczył jego błąd. Nie wiem. Może tak, może nie. Chodźmy po... To tak i teraz... Czy możemy już pójść w ten, w... Ace'a? Wiecie co? Kurde, wszystko mi się popierdzieliło. Dobra, nic się nie stało. I właśnie tutaj mam największą zadumę. Czy pójść po damage w bomby, czy raczej damage w darty? Dobra, to będzie moja wioska z tym, a nie, nie będzie moja wioska z Monkey Town, Monkey City. Potrzebuję też tego Operation Dartstorm, późniejszego Sky Shreddera. Czy pójście z zielonymi będzie dobrym pomysłem? Raczej nie. Dobra, postraszmy go paroma fioletowymi. Ale tak Spy Plane... Kurde, nie wiem. O wiele lepiej byłoby pójść w damage bomby, czyli w środkowe, ale z drugiej strony jeszcze pójście po ten... O! Dobra, wiecie co? Chodźmy tak.
Dobra, to powinno wyczyścić, wszystko fajnie, ładnie. Chodźmy w damage, w bomby, co tam. Dobra, chodźmy teraz po drugiego Ace'a. Tak tutaj. To będzie Fighter Plane Operation Dartstorm i teraz powinniśmy już wychillować w 100%. Przestań wysyłać camo lidy, bo to ci nic nie da. Ten i tak ma takiego laga, że kurde nic ten nie pokazuje tego, ile on stracił, ale to dobrze, bo jak będzie 150 perfekcyjne życia, to będzie się równał. Ale gościu próbuje. Wiecie co? Chodźmy w Jungle Drumsy. Koniec końców to jak mówiłem, pójdziemy w MIB. Sprzedał Shimmer? Dobra. Jeżeli wyślę coś większego, pójdziemy w Monkey Pirates. I mam nadzieję, że to będzie wystarczyło. Ale na razie chodźmy w wioskę. Tutaj. Monkey Town jeszcze mnie nie stać. Teraz mnie stać, nice. Czy pójdziemy, kurczę, w Monkeyopolis? Chłopie, nawet to ci nie wyjdzie. Nie wiem, co byś musiał zrobić, ale już przestań to robić po prostu. Pachnie mi to, że może mi wysłać Zonga. Jeżeli wyśle mi BFB, to będzie tak jakby ten. To będzie oznaka, że on bardzo chce, żeby poszedł w Monkey Pirates. A, nie. Dobra, powinno być wszystko dobrze. Dobra, dla bezpieczeństwa chodźmy. Monkey Pirates. I kolejnym naszym celem będzie Spectre, ale najpierw pójdziemy Monkey City. Czy może mi puścić Zonga? Może mi puścić Zonga. Wtedy poszedłby w Operation Dartstorm, w którą mogę iść. To jest bardzo tani, bardzo fajny upgrade. I on nadal próbuje mi coś tam podgryzać. To dobra, jego taktyka, ja nie będę nic mówił. Chodźmy czarnymi, bo to jest też taki fajny ten. Tak, wiecie co? Pójdziemy Monkeyopolis, ale myślę, że dopiero później. Teraz na razie pójdźmy w Destroyera, Grape Shot, Oki. On może wysłać te. MIB będzie chyba bardzo, bardzo mile widziany, więc chodźmy w MIB. To wszystko tylko i wyłącznie dla bezpieczeństwa, nie zrozumcie mnie źle. Gościu próbuje mi puszczać takie mini rushe, więc ja nie mogę, kurde, pozostać. Dobra, Zibrasy to raczej mi nic nie zrobią, ja po prostu idę nymi. Dobra, czy jak pójdę fioletowymi, czy to tak naprawdę różnicę zrobi? Nie zrobi, chodźmy fioletowymi, nic się przecież nie dzieje. A, jednak się dzieje, dobrze. Dobra, Operation Dartstorm już na mapie. Mógłbym pójść w tego, w Aircraft. I teraz już skupmy się w 100% na Spectre slash Flying Fortress. Poszedł po dwa razy ten, no to... Dobra, muszę zapamiętać, że jeżeli puści mi coś bardziej agresywnego, muszę iść w ten, w boosta. Dobra, na razie przystopujmy, pójdźmy w Spektrę. Ciach. On jest jak na razie zbufowany, jeżeli chodzi o to ogłędzie i MIB. I tam Jungle Drumsy. W przyszłości pójdę oczywiście w Carrier Flagship i zbuffuję go tak do reszty. Mam nadzieję, że gościu nie umrze od tego normalnego Moaba. No, w końcu postanowił iść po Super Monkey. Dobry ruch. Czy ja wiem, kurczę, czy ja widzę różnicę przy Spectre? Niby Spectre nic nie zbuffowali, ale... Dobra, ryzykuję choćby po Monkeyopolis. Co najwyżej sprzeda się to za 20 tysięcy. Flying Fortress oczywiście jest jednym z najdroższych, czyli 85 tysięcy już trzeba byłoby wyłożyć. Dobra, to jest akurat łatwiutko. U niego to może być tak trochę trudniej, ale z tymi super małpkami powinien sobie poradzić. Ta, idzie chyba w Dark Knight, albo on po prostu będzie maksował tego. Pan E...
No kolego, kolego, czekaj, czy to daje naprawdę pieniądze? Fajnie by było. <laughs> Ja już tutaj takie plany, o Jezus, a jakby tak jak w Bloonsach szóstce Monkey Pirates czy Pirate Lord po prostu dają pieniądze. Ojoj, o tu będzie miał problemy poważne, tu już mogę wam powiedzieć, ty, ja mam też niemałe. Kolega, o, dobra, ej, jest wszystko fajne. Jest bardzo dobrze. Ponad wszystko, dobra. Wiecie co? Sprzedajmy to, pójdźmy po Flying Fortress. Tak już kompletnie. Ej, powiem wam szczerze, że chyba jest czuć tą różnicę. Dobra, on chyba umiera, on chyba umiera. Dobra, poszliśmy Flying Fortress, ale nie ma takiego tego. Chyba że lag albo ten cheat załatwi sprawę. Ta, Syncing to już jest chyba przegrana jego taka stuprocentowa. Aj tak, byku, właśnie tacy się trafiają na casualach. No i co, ja was złapię w kolejnej gierce, no i idziemy jeszcze raz po Flying Fortress. A więc, moi drodzy, mamy odhaczonego awka, mamy odhaczonego gościa, co ma internet ze średniowiecza. Mam nadzieję, że ten gościu nie pójdzie wcześniej awka i strategia ta sama, chęci te same. Mam nadzieję, że nie będzie tego przedwczesnej wywałki, choćby Sharped. Powinno to wszystko fajnie, ładnie wybronić przed tym, jak pójdziemy głębią, a wybronił. Bardzo dobrze. Jak mówiłem, strategia ta sama, chęci te same, tylko mam nadzieję, że przeciwnik będzie jednak o wiele lepiej zorganizowany. Dobrze, chodźmy po głędzie. Mam nadzieję, że tutaj będzie dobry spot. Minusem in the wall jest tylko to, że będziemy bardzo mocno do tyłu, jeżeli chodzi o camo action na tym. Dobra, rapid fire. Jeżeli likniemy, to likniemy, nic się nie stanie. W końcu gościu farmi, to wiecie. Agresja tutaj popłaca mu. W sumie powinienem zmieniać te kierunki Ace'a, tak jak te prosy. Dobra, dla bezpieczeństwa, lots more darts. One more. One more hit i to by było spoko. Teraz walnijmy tak.
O, i teraz możemy rozmawiać, co nie? Dobra, on raczej będzie taki bardziej agresywny względem nas, więc cóż. Chodźmy zielonymi, nic się przecież takiego nie może stać. Pa, jaki ten balon jest sneaky był. To będziemy musieli parę razy użyć umiejętności Głędzi. Nic na to nie poradzę. Trzeba, kurde, jakoś to przeżyć. Dobra, tutaj będą problemy nawet z tymi. Jeżeli bym to teraz zboostował, to na pewno by coś przeszło, ale on postawi drugi ten. Po prostu poczekam na zebrasy. Tu oczywiście pójdziemy w Nevamis. Ciach. Jesteśmy już w 100% bezpieczni, jeżeli chodzi o to. Dobra, teraz tak, czy na Bigger Radius będzie chwytało? Będzie chwytało, więc co? Wioska, Bigger Radius, wszystko idealnie. Ale jest jeden problem, bo trzeba będzie też tutaj postawić wioskę. Ponieważ tutaj też będę szedł w tego. A na razie Grow Blocker. Pójdźmy w końcu w zebrasy. No, tak jak mówiłem, wszystko. On musiał iść po double clusterki. Moi drodzy, i czegoż chcieć więcej? Wymuszanie takiemu temu tych upgrade'ów, wszystko zgodnie z planem. Dobra, radar, scanner. Tutaj powinno być wszystko dobrze. Nice. No i chodźmy po tego pana, hotshotsy. Plus cannon ship. O, jeden lead przeszedł? Jak to się stało? Okej, poszedł po Central Market. Dobra, i co? Double shot, double shot. Tak, gdzieś na górze będziemy też szli po tego.
Dobra, no to co? Spróbujmy sprzedać tego Ace'a, pójść po niego znowu, Never miss, ale tym razem tak jak być powinno. Dlatego, że jeszcze pójdziemy w Operation Dartstorm i tak dalej. No on będzie, kurde, farmił, jak to farm playera przystało. Puśćmy mu coś takiego, żeby sforsować mu jakieś... W sensie on nie powinien, ale... Dobra, przystopowa, więc dlatego mógłbym się trochę obawiać, ale na razie chodźmy po wioskę tutaj, ciach, ciach. Czy on kończy, czy jednak mi coś wysyła? Mam nadzieję, że żadne z powyższych. On chyba czeka, aby mi coś wysłać, kiedy pójdę po tego. Drugi ten. Czyli ja już znam jego, on będzie szedł w ten. Sprzedawaj wszystko, byleby, kurde, pójść w ten. Dobra, Monkey Town przy kolejnym napływie. Pyk. There we go. No on tak, kurde, niby chce mi coś wysyłać, niby nie. To mnie trochę niepokoi. No to co? Rapid Fire, Fighter Plane, Centered Patch. Bo to jest tak naprawdę Centered Patch, a ja zawsze Path. Albo jeszcze gorzej Patch. Ja pierdzielę, potem ja kiedy montowałem moje filmiki, śmiałem się do rozpuku. O, ktoś tu ma problemy z tymi. <laughs> Jak ja to rozumiem. Dobra, teraz będzie ten. Bank. Och, czyżbyś poszedł Monkeyopolis? Tak jest, ale masz problemy lekkie. Nie masz problemów, no proszę. Dobra, chodźmy tak. Chodźmy tak. Jesteśmy jak na razie spełnieni, oczywiście pójdziemy w Operation Dartstorm przy kolejnym przypływie. O!
Poszedł w Recursive Cluster. Dopiero teraz idziesz w... No dobra, twój wybór, chłopie, twój wybór. No ale żebyś tego potem nie żałował. <laughs> Tutaj skorzystamy z małej zniżki. Ej, wiecie co? Chodźmy tu po prostu po radar scanner. To powinno wystarczyć. Potem to oczywiście zmienimy, bla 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 i tym podobne. Ale będzie w ten sposób nawalał te kamo balony bez zbędnego tego. I teraz on musi nadzraszować. To już jest plus totalny. Dobra, poczekajmy tutaj, pójdziemy po spektrę. No to cóż. Ale no to cóż, my pójdźmy po spektrę. Spektrę już nam powinno zagwarantować takie bezpieczeństwo so sweet. Wydaje mi się, że jednak ta zmiana na Flying Fortress też jednak oddziałuje jakoś na spektrę. Dobra, wszystko jest idealnie. Chodźmy... Nie, w sumie jeszcze nie chodźmy. Chodźmy na razie tak pójdzie. Musimy pójść jeszcze po MIB. Sprzedał ten? No w sumie nie dziwię mu się. Powinien pójść po Monkeypolis tak... Tak, żeby nie było. Miejmy taką nadzieję, że wszystko pójdzie tak jak trzeba. On też czekał chyba, że może ja mu coś wyślę, ale nie, nie, nie. Dobra, czy ja tu mogę coś postawić? Oczywiście, że mogę. Chodźmy po Merchant i co? Favorite Trades? Po Trade Empire nie ma na razie sensu iść, bo jeszcze nie zrobiliśmy odcinka o nim. Dobra, to powinno wystarczyć. Poszedł Bloon Crush. My możemy pójść po Monkeypolis, ale nie. Nie trzeba. Oczywiście, że pójdę, no. Nie ma, że nie. Wydaje mi się, że gościu też pójdzie Monkeypolis. Ja oczywiście mam wcześniej, dlatego że... Dlaczego by nie? On po prostu idzie w jak największą ilość pieniążków? Chwała tobie. Dobra, chodźmy fioletowymi.
Nie powinien mieć z nimi problemów. Dobra, chodźmy jednak tak. Pójdziemy po Flying Fortress anyways. Ile jeżeli sprzedam te... Jeżeli sprzedam te po 7000? Czy jemu się pomyliła ta z Bikerem? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, chodźmy po Flying Fortress, nice. Ale naprawdę czuć cholerną różnicę. Jak już muszę się z tym zgodzić, kurde. Pierdalną czuć różnicę, nawet nie małą, pierdalną, chłopie. Dobra, chodźmy po Carrier Flagship. To będzie już atakowało jako tako szybciej. A, tu mogę tylko tak, dobra, Centered Path. Przy 8000 po prostu przystanę. Wydaje mi się, że kiedyś Flying Fortress nie mogła tak bardzo rozwalać tych. A teraz proszę. Dobra, chodźmy tęczowymi do końca. Niby tak troszeczkę. O, dobra. Mamy to i teraz co? Przy tych dwóch pójdziemy w hotshotsy. Pójdźmy po Sky Shredder. I co teraz? Mamy dwa upgrade'y na mapie, takie naprawdę porządne i teraz moglibyśmy pójść w Pirate Lorda. Najgorsze jest to, że nie możemy postawić tam nic takiego bardziej specjalnego niestety. Dobra, czyli po prostu pójdziemy w Call to Arms, Homeland, dojdźmy do 8200. Ej, ten Sky Shredder naprawdę napierdziela nieźle. Dobra, i tak pójdziemy w 8. I teraz mógłbym wysłać ten wielki rush tymi ceramikami. Mógłbym też pójść w wielki rush zomgami, ale zomgi są z tego słynne, że jednak kurczę nie dają rady przeciwko Bloon Crush. Więc dlatego po prostu poczekamy, sprzedajmy te dwa te... Dobra, sprzedajmy też to. Pójdźmy tutaj po prostu po kolejne MIB. Call to Arms dla...
Dla dodatkowego takiego bezpieczeństwa to co? O. Chodźmy po kolejnego carrier. Tutaj możemy pójść. Nie chcę Ace'a, ja chcę jeszcze jednego Monkey Pirates. Dobra. Wyślijmy mu ze dwa bady. Niech. Dajmy mu, kurde, okazję się wyczynić. O, idzie. Dobra, jeżeli tak. Dobra, użyjmy Homeland. O nie, o nie. Oj. Oj, myślałem, że to jednak nie. Co się stało? Nie wiem, kurczę. Powiem szczerze, nie wiem, czy... Powiem szczerze, nie wiem, co się stało. Ale z tego, co widziałem na tych badach, już zaczęły, kurde, pojawiać się pęknięcia, więc... Czy to nawet to skupienie na tym, to po prostu może zabrakło tutaj glue, nie wiem. Po prostu mieliście Flying Fortress w akcji przy takich już ulepszeniach, kurczę, ulepszeniach. No w sumie mógłbym pójść pod Tsar Bombę i tym podobne, ale Tsar Bomba jest po prostu tematem innego odcinka. A na razie, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli się spodobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę. A jeżeli się nie spodobało jednak, jakimś cudem, jakimś prawem, zostawcie ocenę w postaci łapki w dół, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z innymi materiałami z Bloonsów. Ode mnie to tyle, mam nadzieję, że nie powróci tamten Vortex, to jest katorga pierdzielona. I trzymajcie się gorąco, cześć!